Nieco mniej łódek niż zwykle o tej porze roku można było oglądać na Jeziorze Ełckim. W regatach o Puchar Starosty Ełckiego wystartowało czternaście optymistów. Tylko tyle, bo nasze zawody pokryły się terminem z dużymi zawodami w Kamieniu Pomorskim i to tam pojechała wojewódzka czołówka. W Ełku oprócz reprezentantów gospodarzy pływali jednak zawodnicy z Pisza i Suwałk. Pogoda dla żeglarzy była wyśmienita.
Tutaj akurat nie było aż tak źle. Bałem się, powiem szczerze, że przy dużych wiatrach ci najmłodsi, którzy w tym roku właśnie mówię, zaczynali, że sobie troszeczkę nie poradzą, ale, ale nie było tak tragicznie.
Pod nieobecność faworytów szansę dostali młodsi zawodnicy ełckiej sekcji żeglarskiej. Wykorzystał ją ośmioletni Kacper Mik, który zajął trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej po siedmiu wyścigach. Kacper powtórzył swój sukces z młodszej kategorii.
W pierwszym dniu dobrze mi wyszło bardzo. To jest taką bardzo dobrą drogę do pierwszej boi. W drugim dniu to już tak nie za bardzo, taka droga była nie za dobra, ale i tak była dobre miejsce.
Rzadko zdarzają się tak dobre warunki wietrzne jak podczas tych regat. Przez dwa dni wiatr wiał z prędkością sześciu metrów na sekundę. Dla niektórych był za silny. Łódka Julii Jagodyńskiej z Ełku wywróciła się, innym jednak taki wiatr nie przeszkadzał.
Żeby było więcej szkwałów, albo żeby był trochę większy.
Mimo wszystko najmłodsi ełccy żeglarze poradzili sobie całkiem nieźle.
Przedszkole żeglarskie, które u nas tam po prostu no jest i Ada Krystychowicz zajęła pierwsze miejsce wśród U K S-ów. Chłopak z Pisza, powiem szczerze, piątek chyba ma Mikołaj drugie miejsce i trzecia Jagodyńska Julia też od nas z klubu. Także no ci młodsi, oczywiście, którzy w tym roku zaczęli, oni bardzo ładnie się pokazali.
Regaty zorganizował Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Ełku. Kolejny raz żagle pojawią się na jeziorze dopiero w czerwcu.